Firma Optimal w Malborku oferuje węgiel workowany ekogroszek o granulacji od 5 do 25 mm o wartości opałowej od 24 do 26 MJ na kilogram. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom klientów, zapewniamy gwarancję tej samej jakości opału przy każdej dostawie oraz dokładamy wszelkich starań, aby zabezpieczyć nasz towar przed opadami. Proponuję Państwu węgiel zapakowany w worki 30 kg, które można w łatwy sposób ułożyć w dowolnej konfiguracji, bez trudu i niepotrzebnego marnowania czasu. Największym atutem są worki jutowe, które oddychają i szybko oddają wilgoć. Koszt zużycia gazu w sezonie grzewczym w okresie od maja do września średni koszt ogrzewania to 800 zł miesięcznie. W okresie od października do marca średni koszt to 1357 zł miesięcznie. Roczny koszt opału wynosi aż 13 500 zł. Natomiast koszt zużycia z ekogroszku w sezonie grzewczym w okresie od maja do września średni koszt spalania to 378 zł miesięcznie. W okresie od października do marca średni koszt spalania to zaledwie 525 zł. Roczny koszt opału wynosi jedynie 5400 zł.
Oszczędność na przełomie tylko jednego roku to ponad 8000 zł. Koszt zmiany ogrzewania z gazu na ekogroszek zwróci się maksymalnie po 4 latach. Łatwo znajdziesz nas w Gazecie Malborskiej. Przyjmujemy i realizujemy zamówienia telefoniczne. Jeździmy 7 dni w tygodniu. Szybko docieramy do zamawiającego pod wskazany adres i umówionej godzinie. Regulowanie należności po dostarczeniu towaru. Promocja. Każdorazowo przy zakupie 1200 kg ekogroszku proponujemy rabat w wysokości 20 zł.